Drew Karpyshyn, Star Wars, Darth Bane, Droga Zagłady. Prolog. W ostatnich dniach Starej Republiki zostało tylko dwóch Sithów, zwolenników ciemnej strony mocy i odwiecznych nieprzyjaciół zakonu Jedi. Jeden mistrz i jeden uczeń. Jednak nie zawsze tak było. Tysiąc lat przed upadkiem Republiki i dojściem imperatora Palpatine'a do władzy, Sithów był legion. Lord Kaan, mistrz Sithów i założyciel Bractwa Ciemności, szedł przez jatkę pola bitewnego jak ciemny cień w mroku nocy. Tysiące żołnierzy Republiki i prawie setka Jedi oddało swoje życie, usiłując bronić tego świata przed armią. I przegrało. Lord Kaan rozkoszował się ich cierpieniem i rozpaczą. Nawet teraz wyczuwał, jak unoszą się ze zmiażdżonych ciał rozrzuconych po dolinie. Gdzieś w oddali zbierało się na burzę. Kiedy potężne błyskawice rozświetliły niebo, wydobyły na moment z mroku wielką świątynię Sithów Korribana, surową sylwetkę wznoszącą się na nagim horyzoncie. Pośród tej rzezi czekały dwie postaci. Człowiek i Twi'lek. Mistrz rozpoznał ich pomimo ciemności. Qordis i Kopecz. Dwaj z potężnych lordów Sithów. Kiedyś byli rywalami, ale teraz służyli wspólnie bractwu Kana. Podszedł do nich szybko, z uśmiechem. Qordis, wysoki i tak chudy, że wyglądał prawie jak szkielet, odpowiedział uśmiechem. To wielkie zwycięstwo, lordzie Kaan. Zbyt wiele czasu minęło, odkąd Sithowie mieli swoją akademię na Korribanie. Widzę, że śpieszy ci się rozpocząć szkolenie nowych uczniów, odparł Kaan. Oczekuję, że w najbliższym czasie dostarczysz mi wielu silniejszych i lojalniejszych niż dotąd uczniów. W przyszłości adeptów i mistrzów Sithów. Dostarczyć ci? Kłośliwie odparł Kopecz. Chciałeś chyba powiedzieć nam. Czyż wszyscy nie jesteśmy członkami Bractwa Ciemności? Odpowiedzią na jego pytanie był śmiech. Oczywiście, Kopecz. Zwykłe przejęzyczenie. Kopecz nie chce brać udziału w świętowaniu naszego triumfu, zauważył Qordis. Zachowywał się tak przez cały wieczór. Kaan położył dłoń na potężnym ramieniu Twi'leka. To wielkie zwycięstwo, przypomniał. Korriban nie jest tylko kolejnym światem. To symbol, miejsce narodzin Sithów. Zwycięstwo to znak dla Republiki i dla Jedi. Teraz naprawdę poznają bractwo i poczują lęk. Kopecz wysunął ramię z uchwytu Kana i odwrócił się, a długie lekku, owinięte wokół jego szyi, lekko zadrżały. Świętujcie, jeśli chcecie, rzucił przez ramię, oddalając się. Ale prawdziwa wojna dopiero się zaczęła.